Cześć kochani, bardzo cieszę się, że Was widzę, zwłaszcza że muszę Wam coś wyznać. Otóż zakochałam się, i to na maksa, zakochałam się w książce, którą tutaj mam, książce, która oczarowała mnie i to totalnie, od której nie potrafiłam się oderwać i przez którą jestem teraz na takim troszeczkę książkowym kacu, nie mogę doczekać się kolejnych tomów. Mam nadzieję, że zostaną one u nas wydane i to jak najszybciej, ponieważ opuszczenie Trollus z miasta, w którym, uwaga, mieszkają trolle, przyszło mi naprawdę z ogromnym trudem. Bardzo polubiłam też dwójkę głównych bohaterów, Cecil oraz Tristana, za których trzymam kciuki i to ogromniaście. Także książką, którą koniecznie musicie przeczytać, bo jeżeli tego nie zrobicie, poleci największy na świecie foch, jest Porwana pieśniarka, czyli pierwsza część trylogii autorstwa Danielle L. Jensen. Książka z naprawdę przepiękną okładką, na której widzimy Cecil trzymającą szklaną różę. Dodam, że szklany ogród opisywany na kartach tej powieści to cud, miód, malina, nie wiem co jeszcze powiedzieć, naprawdę kapitalny pomysł. Poziom magiczności, baśniowości, trollowości czy trollowatości w tej książce, nie wiem jak to powiedzieć, jest po prostu niesamowity. Nigdy wcześniej nie czytałam książki o trollach. Owszem, spotkałam się z nimi w literaturze, ale były to raczej epizody. Troll w Harrym Potterze, trolle w Hobbicie, być może gdzieś jeszcze się przewinęły, tych spotkań nie było za wiele. W każdym razie zawsze trolle przedstawiano jako groźne stworzenia, ale też takie dosyć, wybitnie głupie. W Porwanej pieśniarce są one zupełnie inne, owszem, są groźne, ale są też bardzo inteligentne, przebiegłe, w dodatku władają magią. Niektóre z nich tak mają postać zbliżoną do człowieka, są bardzo piękne, przystojne, jak nasz główny bohater Tristan, którego zmuszono do ożenku z Cecil. I pewnie zapytacie, co w tym takiego niezwykłego? Otóż Cecil jest człowiekiem, a trolle, delikatnie rzecz ujmując, nie przepadają za ludźmi. Gdyby nie klątwa, która uwięziła je w mieście pod gruzami samotnej góry, pewnie podbiłyby świat, wybiłyby część przedstawicieli naszego gatunku, a część by zniewoliły coś jak małpy w planecie małp. Myślę, że to bardzo dobra analogia. Dlaczego więc porwano ludzką dziewczynę? Dlaczego zmuszono ją do poślubienia księcia trolli, do złączenia się z nim? Wszystko za sprawą przepowiedni, która mówi o tym, że ich związek uwolni trolle od klątwy, którą 500 lat wcześniej rzuciła na nie pewna czarownica. I czy do tego dojdzie, tego Wam oczywiście nie zdradzę. Także to tyle, jeżeli chodzi o fabułę. Tym, co podobało mi się w tej książce najbardziej, to oczywiście Trollus, przepełnione magią miasto trolli oraz jego mieszkańcy. Bardzo podoba mi się to, że ci mieszkańcy, oni są tacy różnorodni. Niektórzy rzeczywiście są tacy trollowaci, znaczy się szkaradni, brzydcy, jak na trolla przystało, a inni mają postać zbliżoną do człowieka i to przywodzi mi na myśl Labirynt Jima Hensona. Nie wiem, czy pamiętacie ten film, tylko że tam zamiast trolli mieliśmy do czynienia z goblinami. David Bowie grał króla goblinów, Jareta, piękny, cudowny, wspaniały David Bowie oraz jego szkaradna gromadka. Mniej więcej właśnie w ten sposób wyobrażałam sobie też mieszkańców Trollus.
Co więcej, jest to społeczność dosyć skonfliktowana, ponieważ trolle czystej krwi zniewoliły trolle z domieszką krwi ludzkiej, tym tak zwanym mieszańcom, to się oczywiście nie podoba, marzą o wyzwoleniu. Także czytając tę książkę zostajemy wciągnięci w wir politycznych intryg tego całego podziemnego świata. Kolejnym plusem tej powieści są bohaterowie, naprawdę świetnie nakreśleni i mam tutaj na myśli wszystkich bohaterów, pierwszo, drugo, trzecio, czwartoplanowych, łącznie z Luke'iem, który porwał Cecil, by sprzedać ją trollom za złoto. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Także wszyscy mi się podobają. Moim ulubieńcem jest zwłaszcza przyjaciel Tristana Mark, taki bardzo szarmancki troll. Spodobał mi się również Chris, który jest zwykłym chłopakiem, człowiekiem, pojawia się epizodycznie. Jakoś tak czytając tę książkę widziałam w tej roli Liama Hemswortha, tak gdyby zekranizowano tę powieść. Bardzo chciałabym, żeby on właśnie zagrał Chrisa. Ciekawa jestem, czy też postać Chrisa w jakiś sposób ewoluuje i czy będzie go więcej w kolejnych tomach, także zobaczymy. Jeżeli chodzi o naszych głównych bohaterów, oni są bardzo, ale to bardzo charakterni, zarówno jedno, jak i drugie. Cecil nie jest żadną jakąś taką szarą myszką, która nagle przemienia nam się w waleczną lwicę czy coś w tym stylu. Ona od początku jest bardzo charakterna, bardzo waleczna. Jeżeli chodzi o Tristana, na początku jest taki bardzo, ale to bardzo arogancki. Autorka bardzo fajnie przedstawiła ich przemianę, to mi się bardzo spodobało. Bardzo spodobał mi się również ten wątek miłosny, to uczucie, które pomiędzy nimi się rodzi. Ono rodzi się tak w taki bardzo subtelny sposób, coś jak w Pięknej i Bestii, bo właśnie ta książka przywodzi mi na myśl Piękną i Bestię. Przywodzi mi też chwilami na myśl Akademię Wampirów, ale to z powodu takiego epizodu, czegoś takiego naprawdę niewielkiego. Chodzi mi o więź, która łączy Tristana oraz Cecil za sprawą złączenia, czyli zaślubin. Kto czytał Akademię, ten wie, o co mi chodzi. Mniej więcej to jest coś w stylu tej więzi, która łączyła Ross oraz Lisę. Tu mamy coś podobnego. Bardzo podoba mi się również naprzemienna narracja. Część wydarzeń poznajemy z perspektywy Cecil, część z punktu widzenia Tristana, to znaczy więcej tutaj mamy Cecil, właściwie te rozdziały są głównie pisane z perspektywy Cecil. Jeżeli chodzi o Tristana, pojawia się on epizodycznie, ale wierzę, że to w kolejnych częściach się rozwinie, zwłaszcza po tym, co tutaj wydarzyło się pod koniec. Myślę, że właśnie dlatego autorka zastosowała ten zabieg, także to też mi się bardzo spodobało. Także polecam Wam tę książkę bardzo, ale to bardzo gorąco. Mamy tutaj bardzo dużo magii, są też trolle, jest też taki niebezpieczny labirynt, po którym pełzają takie złowrogie, groźne slaugi, chyba tak to się nazywało. Do tego mamy bardzo fajne intrygi polityczne, świetny wątek miłosny, naprawdę bardzo fajny romans nam się tutaj kroi i do tego szklany ogród, którym chciałabym gdzieś tam kiedyś się przejść, chciałabym kiedyś do niego trafić. Naprawdę niesamowita powieść, którą polecam Wam bardzo, ale to bardzo gorąco i która coś czuje, jeżeli chodzi o tę trylogię, że dołączy ona do grona moich ulubionych książek razem z Igrzyskami Śmierci, Czasem Żniw Samanthy Shannon czy Akademią Wampirów. Chodzi mi oczywiście o te książki pisane z myślą o młodzieży, chociaż nie tylko młodzież może po nie sięgnąć. Także polecam Wam Porwaną pieśniarkę bardzo, bardzo gorąco. Naprawdę coś czuję, że ta trylogia Mam nadzieję, że się nie zawiodę, ale że dołączę do grona moich osobistych rozpierniczaczy systemu, bo jest tak piękna, tak baśniowa, tak magiczna, no i mamy trolle, także czego chcieć więcej. Także bardzo się cieszę, że mam dla Was 2 egzemplarze tej książki od wydawnictwa Galeria Książki. I co zrobić, żeby otrzymać te książki? Zadanie konkursowe brzmi: będzie to zadanie związane z fotografią. Trzeba będzie zrobić zdjęcie. Zdjęcie, jakie zdjęcie? Może niech to będzie taka baśniowa kompozycja z dowolnie wybraną książką. Zdjęcia wstawiacie na Instagrama z hashtagiem konkurs Book Reviews by Anita. Możecie też przy okazji oznaczyć moją skromną osobę, żeby żadne zdjęcie się gdzieś tam nie zapodziało, żebym wszystkie zauważyła. A jeżeli nie macie Instagrama, to w takim razie wysyłajcie maile na kontakt@bookreviews.pl, w tytule maila wpisując porwana pieśniarka. Macie czas do 24 stycznia, dzień później wyłonię 2 zwycięzców. No i wyniki opublikuję zarówno na moim fanpage'u na Facebooku oraz na Instagramie, skoro to konkurs zdjęciowy, już nie mogę doczekać się Waszych zdjęć. Naprawdę postarajcie się, zróbcie fajne, baśniowe kompozycje, bo jest o co walczyć. Porwana pieśniarka jest po prostu tak przecudowna, że no to się w głowie nie mieści. Naprawdę zakochałam się w tej książce, a co za tym idzie, polecam Wam ją bardzo, ale to bardzo gorąco. No i oczywiście z niecierpliwością czekam na kolejne tomy, bo to bajka, naprawdę piękna, cudowna baśń. Trolle będę kończyć, bo już się powtarzam. Trzymajcie się, pa!